Cześć, cześć dziewczyny, dzień dobry wszystkim. Już jestem z lekkim poślizgiem, ale nie mogłam dzisiaj nie być. Prawie zaspałam, ale na szczęście tylko prawie, bo poszłam spać dopiero około pierwszej, więc poczekam chwilę, aż się dotrze sygnał do internetu, że jestem, bo oczywiście nie, nie publikowałam wczoraj nic, że będę. O, cześć Asia, jak tam po świętach? W domu już? Czy jesteś jeszcze w Polsce? W Polsce chyba jeszcze, co? Daj znać. Jak tam, czy najedzone? Pewnie prze. A może nie? Chciałabym poznać te osoby. To w ogóle dla mnie przeciekawe jest. Bardzo bym chciała poznać osoby, które po świętach nie są przejedzone, bo zazwyczaj tak mimo wszystko jest, jest jakaś taka tradycja przejadania się, nie? I ja się wczoraj zastanawiałam nad tym fenomenem, że człowiek, mimo tego, że nie jest głodny, to je. Nie? Ja przynajmniej a niestety tak mam święta. Nie zawsze tylko w święta i od wczoraj już mi leci zegar, ale włączyłam sobie zegar na dwadzieścia cztery godziny i przez dwadzieścia cztery godziny zamierzam nic nie jeść teraz, żeby trochę odstawić się od tego po prostu pochłaniania jakiejś takiej dużej ilości jedzenia, bo znowu, nie, ten diet free, a to super działa, natomiast no, jak się to zajada nie wiadomo czym, no to ja znowu po świętach czuję się cięższa, nie stawałam dzisiaj na wadze. Stanę jutro, niech te dwadzieścia cztery godziny zadziałają. Nic nie piszecie. O, Ula piszesz. Hej, hej. Cześć Ula, daj znać jak po świętach. Hmm. Dzisiaj będzie antykruchości ostatni odcinek, zaraz się do niego odniosę. Natomiast jeszcze tak przy okazji powiem, że w grupie mojej drugiej zamkniętej, czyli Niecodzienna Codzienność, czyli Życie przez duży Rzet, ja chyba trochę będę modyfikowała tą, tą nazwę, a może nie, bo niecodzienna codzienność w sumie bardzo pasuje. To Życie przez duży Rzet zastanawiałam się, czy nie zmienić. Po świętach najedzona, no właśnie. Wystartowałam wczoraj taki challenge dziesięć tysięcy kroków dziennie, dlatego że mm, zauważyłam po sobie, że ten ostatni czas mój, to się tak bardzo rozjechałam na poziomie ilości zadań do realizacji w, bez wychodzenia na zewnątrz, że po prostu robię zdecydowanie za mało kroków dziennie, a jedną z takich, jednym z takich sposobów na utrzymanie dobrej figury albo na zdobycie dobrej figury to jest zwiększenie aktywności takich normalnych, codziennych. Niekoniecznie trzeba od razu chodzić na siłownię albo biegać, tylko dbać na przykład o te dziesięć tysięcy kroków. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że dziesięć tysięcy kroków to jest mit, bo tam ktoś to po prostu tak wymyślił i się przyjęło. Czyli tu nie chodzi o to, że musi być dziesięć tysięcy kroków, żeby utrzymać dla zdrowia, natomiast z drugiej strony jest to jakaś tam cyfra, której można pilnować i każda z Was, której nie ma u mnie w grupie Niecodzienna Codzienność, ja w relacji mojej mam link do niej, to zapraszam serdecznie, być może też weźmiesz udział i będziemy się mobilizować wzajemnie. Dla mnie to będzie duże bardzo wyzwanie, bo ja postanowiłam i to już przegadałam sobie z moim synem, że nawet jak będziemy trzy dni w trasie teraz w, w przyszłym tygodniu do Portugalii, to, to zamierzamy zrobić te dziesięć tysięcy kroków, bo to nam się przyda nawet dla takiej higieny umysłu i ciała, czyli nie wiem, czy gdzieś po drodze będzie jakieś fajne miejsce, jak będziemy mogli się zatrzymać, to się zatrzymamy, a jeżeli będziemy jechali autostradami, bo jeszcze nie analizowałam, która będzie najlepsza droga, to zawsze są jakieś parkingi, można pochodzić w kółko na parkingach, na pewno znajdziemy na to rozwiązanie i zamierzam się trzymać tych dziesięciu tysięcy kroków, chociażbym miała dreptać po mieszkaniu. Wczoraj już miałam taki motyw, że brakowało mi tysiąc trzysta kroków w, wieczorem, już nie miałam ani czasu, ani jak wyjść, bo wcześniej byłam tam, połaziłam trochę po dworze, to chodziłam z telefonem po domu, jak tygrys, nie? Tu coś robiłam, a tu sobie chodziłam. I Mati też mnie tego nauczył, Rzymańczyk, bo Mateusz mi kiedyś powiedział, że on jak rozmawia z kimkolwiek, między innymi ze mną, i nie jesteśmy na kamerkach, czyli nie siedzimy przy biurkach, to on non-stop chodzi i on potrafi zrobić dwanaście tysięcy kroków chodząc po domu. Da się? Da się, nie? Więc jak któraś z Was też chce dołączyć do tego wyzwania, to zapraszam serdecznie. A tymczasem kwestia antykruchości. Z antykruchości mamy już dziewięć, dziewięć tych takich elementów za sobą. Został dziesiąty, że jestem stoikiem. Um, ja dzisiaj wszystkie podsumuję i stoika tak tylko zacznę i zahaczę, ponieważ postanowiłam zrobić w ogóle o stoicyzmie, o zasadach stoicyzmu cały cykl, bo uważam, że są zacne. Um, z tym stoicyzmem to jest po prostu filozofia. Taka, która działa, taka, która ma mądre zasady, taka, która oczywiście znowu nie powinna być traktowana w pewnych aspektach bardzo dosłownie, bo ona była wynaleziona, wymyślona, spisana w czasach, które trochę są odmienne od obecnych. Natomiast mam taką przewspaniałą książkę, która przekłada je na codzienność. Ja ją zresztą pokazywałam, jak jeździłam na nartach ostatnio we Włoszech, ja byłam w Sywiecie i potrafiłam ją przesłuchać dwa razy jeżdżąc na nartach, bo ja słucham na półtora szybkość, nawet na jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, zależy kiedy. I, i uważam, że tam są naprawdę przewspaniałe zasady. A z tym stoicyzmem i antykruchością to to się bardzo ładnie spina, z tego względu, że mm, tam jest kwestia skoncentrowania się na tym, na co mamy wpływ, na, na sobie w tym dobrym tego słowa znaczeniu, na tym, na co chcemy mieć wpływ, na pracy, mądrej pracy, bo nic samo się nie dzieje, czyli wszystkie takie aspekty, o których ja mówię przy innych kontekstach, nie? Czyli takich inne, inne aspekty skuteczności. I dlatego w mojej ocenie, jak się chce być tak typowo antykruchą, czyli taką, że nas nic nie złamie, nikt nie złamie, a cokolwiek się wydarzy, to będzie nas budować, to zdecydowanie warto temu stoicyzmowi się przyjrzeć i do tego właśnie będę Cię zapraszała już od jutra. Dla mnie pewne rzeczy teraz są ekstremalne do zrobienia, dlatego że kto wie, co się dzieje u mnie tu i wie, że się pakuje, bo wyjeżdżamy w poniedziałek.
To spakowanie się do wyjazdu za granicę to jest inne pakowanie się niż do wyjazdu w Polsce, właśnie ze względu na to, że transport jest na tyle drogi, to też nie jest kraj obok, to jest kraj trzy tysiące sześćset kilometrów od nas, od naszego obecnego miejsca zamieszkania. Spakowanie, transport jest tak potwornie drogi, że nie ma sensu brania przydasiów, nie? Znacie hasło przydasiach, to się przyda, tam to się przyda, że nasze domy są pełne takich przydasiów. Ja jestem teraz na etapie oczyszczania energii, czyli wywalania wszystkiego, co się nie przyda, sprzedawania wszystkiego, co jest warte jeszcze, żeby ktoś to miał, bo mi szkoda wyrzucać, bo ja bardzo szanuję rzeczy, czyli sprzedawania za grosze wszystkiego, co, co, co warto, żeby jeszcze gdzieś funkcjonowało we wszechświecie i pakowania wszystkiego, co jednak mimo wszystko chcę ze sobą zabrać, więc to jest gruby kaliber, a jednak mimo wszystko zachowuję pewien rytm codzienny, czyli a jednak mimo wszystko będę tutaj z Wami codziennie o siódmej, a jednak mimo wszystko robię swoją robotę z zespołem, pewnie trochę mniej będzie spotkań i wszystkiego, ale mimo wszystko to będzie. Czyli i tak mam spotkanie na żywo w piątek w Warszawie i tak mam czy operatywkę, czy szkolenia, które są już wcześniej zaplanowane, czy um, Zoomy o biznesie, to wszystko się dzieje. I mówię o tym po, nie po to, żeby się chwalić, żeby sobie tak poklepać po ramieniu, bo, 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 bo lubię sama się chwalić, tylko mówię o tym po to, że to jest jeden z takich przykładów, że jak chcemy, to dużo jesteśmy w stanie upchnąć w tą dobę, musimy tylko się nie użalać nad sobą, a szukać na to rozwiązań, bo ja sama widzę po sobie, że jak jestem na przykład A, zmęczona, to potrafię robić dużo wolniej pewne rzeczy i lepiej wtedy, ja mam taki swój wniosek, że lepiej jest się wyspać, przez chwilę zrobić sobie przerwę i się wyspać, czy to nawet drzemkę polifazową, czy naprawdę iść się położyć, się wyspać i potem robić ze zdwojoną siłą, niż chodzić i tak snuć się i trochę niby robię, niby nie robię, ani nie odpoczywam, ani nie, nie idę do przodu, nie? Czyli to jest pierwsze. Dwa, mm, e, trzeba mm, mieć listy zadań, tak, to-do listy, bo jak nasz umysł wie, co trzeba zrobić następnego, jak wiemy po kolei, co jest dla nas na przykład ważne, co zaplanowaliśmy sobie na tydzień, to jak ja mam chwilę wolnego, czy chwilę zastanawiam się, bo, bo co następne, to ja nie, nie tracę już na to energii, ja wiem, co następne, ja wiem, co dzisiaj jest dla mnie priorytetowe. Trzy, to jest to, że nam się nieraz wydaje, że my nie mamy czasu teraz odpocząć, nie mam czasu, nie mam czasu, no przecież tyle zadań, tyle zadań. A to jest znowu wracam, to jak do zmęczenia na poziomie snu, tak do zmęczenia na poziomie po prostu potrzeby odpoczynku. Nieraz lepiej jest siąść i obejrzeć film przez godzinę czy dwie i naładować baterię, a potem ruszyć ze wzmożoną siłą, albo iść na spacer, albo pouprawiać sport, albo porobić coś, bo dużo efektywniej będziemy wykonywać całą resztę czynności niż, niż bez tego. I to jest jeden też z takich elementów właśnie w mojej ocenie bycia antykruchą, czyli ta umiejętność odnajdywania rytmu w swoim organizmie, umiejętność odnajdywania swoich sposobów na skuteczność, bo tu nie ma w żadnym z tych sportów, nie ma takich złotych, czarno-białych zasad pod tytułem, że lepiej jest, jak zrobisz na początek to czy tamto. To są też takie mity zarządzania sobą w czasie i o tym też kiedyś będę mówiła. Ja bardzo dużo szkoleń prowadziłam z zarządzania sobie, sobą w czasie. Właśnie na przestrzeni tych lat odkryłam, że matryca zarządzania czasem Eisenhowera, zjedz tą żabę i to wszystko jest piękne, wspaniałe, natomiast zawsze z gwiazdką powinno być. Dlatego, że to tak nie działa jako czarno-białe na zasadzie zawsze rób najpierw to, co najważniejsze, a zawsze rób tak, czyli zawsze powinnaś, powinieneś być w drugiej ćwiartce według matrycy zarządzania czasem, a nie w pierwszej, albo w pierwszej to coś tam. No, no nie, bo to jeszcze zależy od rytmu dnia, od rodzaju czynności, jakie mamy, czy jesteśmy strażakami, czy po prostu możemy pewne rzeczy inaczej zaplanować, a także od krzywej zakłóceń, od krzywej wydajności, od krzywej zakłóceń. Więc nieraz to zjedz tą żabę, czyli robienie czynności najważniejszej na początek jest zupełnie nieefektywne, bo jesteśmy z sobą i zanim się rozpędzimy to, albo mamy rano tak dużo zakłóceń, że będziemy to robić coraz więcej, nie? I mówię o tym pod tym kątem, że nie ma czarno-białych zasad, natomiast żeby łamać zasady, to też zawsze powtarzam, trzeba je najpierw znać. Czyli jak nie znamy zasad, jak nie znamy pewnych mechanizmów mm, i działamy bez nich, no to można sobie odpowiedzieć na pytanie, czy, mm, czy faktycznie to jest w służbie naszej efektywności, czy nie. No i właśnie. No i podsumowując te wszystkie aspekty bycia antykruchą, mówiłam o odpowiedzialności, czyli że osoba, która chce być antykrucha, jest antykrucha, jest odpowiedzialna. Bierze odpowiedzialność, pierwszy punkt, bierze odpowiedzialność za siebie, za swoje decyzje, za swoje życie, nie zgania na innych. Po drugie, szuki, szuka rozwiązań, a nie problemów, a czyli zgodnie z tym powiedzeniem, kto chce, szuka sposobów, kto nie chce, szuka powodów, czyli szuka rozwiązań na różne rzeczy, które się dzieją w jej, w jej codzienności. Po trzecie, wymaga od siebie dużo, lecz mądrze. Nie ma sukcesu, który jest zrobiony bez wysiłku. Nie ma. Jest odcinanie kuponów po wieloletnim wysiłku, ale nie ma sukcesu zrobionego przez wysiłku, więc jak chce się mieć sukces jakikolwiek, to trzeba po prostu wymagać od siebie dużo. Punkt czwarty, wdzięczność codzienna. My cały czas jesteśmy w tym rytmie. Jak chcesz, to się podziel w komentarzu też, czy jesteś w rytmie wdzięczności. My cały czas i codziennie z Iwą mówimy, za co jesteśmy wdzięczni i mówimy, co najfajniejsze wydarzyło nam się każdego dnia. I uważam, że bardzo warto to wdrożyć. Punkt piąty, postrzegamy rzeczy takie, jakie są. Tak? Nie takie, jakie byśmy chciały, byśmy chcieli, żeby były, tylko takie, jakie są. Umiemy się przyznać do błędu, umiemy się powiedzieć, że jesteśmy w czarnej D, umiemy nazwać rzeczy, że nie wiem, ktoś nas oszukuje, albo zdradził, albo coś. My nie chowamy głowy w piach, umiemy nazywać rzeczy absolutnie po imieniu i zamieniamy je w zadania. Tak? Zamieniamy je w zadania.
Punkt szósty. Teraz będzie trochę inna kolejność niż na początku, niż zrobiłam to, ale to nie ma znaczenia, bo mam trochę inaczej napisane niż w rytmie opowiadania. Stosujemy sześć razy zero, pięć razy zero czy siedem razy zero, czyli tam było zero rozkminiania, obgadywania, narzekania i te wszystkie zasady, które wymieniałam też w tym punkcie. Czyli skupiamy się znowu, to też są zahaczenia o, o zasady stoickie. Punkt siódmy. Co ja tu nabazgrałam? Wymagam? Nie wiem, co ja nabazgrałam, ale chodziło o to, że chyba wymagam od siebie więcej niż od innych. Patrzcie, nie zrobiłam sobie notatek z tego, co opowiadałam, tylko z tego, co miałam pierwotnie i teraz nie wiem, czy nie namieszam, nie? Ale umiem się doceniać, był taki punkt, nie? Umiem się doceniać, umiem się chwalić, umiem doceniać też innych. I tutaj jest też taki bardzo fajny element, bo z częścią z Was pracuję też indywidualnie, czy tam prawie indywidualnie w różnych aspektach, jak sobie tam przegadujemy na tych szkoleniach feniksowych czterysta plus, dwieście plus, to sobie coś tam przepracowujemy. I część z Was ma też wyzwanie na poziomie relacji z mężczyznami. Ja bardzo, ale to bardzo polecam taką, taki kanał Maja Ori, Mai Ori na YouTubie, bo na tym bardzo dużo mówi o relacjach z, z mężczyznami, czyli jak ich mądrze też doceniać, w jaki sposób funkcjonować, bo my nieraz kaleczymy te nasze związki takimi prostymi rzeczami, więc to umiem się doceniać też może dotyczyć tego otoczenia i polecam Maję Ori, albo umiem doceniać siebie, też bardzo ważne. Umiem przyznawać się do błędu, tak? Um, punkt dziewiąty. Umiem przyznawać się do błędu i to jest bardzo ważna umiejętność, natomiast pamiętajcie o tym zastrzeżeniu, o którym też mówiłam, że to trzeba robić w mądry sposób, żeby nie kłaść głowy na gilotynie, tylko robić w taki sposób, że ja pokazuję, że umiem przyznawać się do błędów, ale nie robię z siebie ofiary i nie daję um, oprawcom wykorzystywać tego przeciwko sobie. Jest cały odcinek na ten temat. No i jestem tytanem pracy. Pracuję na sto procent. Jestem na sto procent. I to jest też to odniesienie do zasady ginekologów, którzy mówią, że nie da się być trochę w ciąży. Albo się jest w ciąży, albo się nie jest w ciąży. Nie da się być w trzydziestu, w pięćdziesięciu czy w siedemdziesięciu procentach w ciąży. I o tym warto pamiętać przy robieniu jakichkolwiek czynności w codzienności, bo to jest też kiedyś takie ćwiczenie, w którymś nagraniu robiłam na zasadzie, jakbyś miała kucnąć i nad krzesłem tak trochę zacząć siadać i zatrzymać się. Nie? Na przykład na poziomie, um, na poziomie tyle przed krzesłem, nie? Czyli na zasadzie siedzę na dziewięćdziesiąt procent. Hmm?
A siadłam na dziewięćdziesiąt procent. No to dałoby się tak siedzieć, nie dałoby się tak siedzieć, nie? I to warto sobie przypominać w momencie, w którym robimy różne rzeczy, bo znowu dużo efektywniejsze jesteśmy w momencie, w którym działamy na sto procent, w takim rozumieniu, że jesteśmy absolutnie skupione na czymś i działamy. Oczywiście kolejna gwiazdka, bo u mnie tych gwiazdek zawsze będzie dużo. Jeżeli, jeżeli da się coś połączyć, to coś łączysz, czyli dla przykładu, nie wiem, zbierasz się, krzątasz po domu i słuchasz audiobooka. Nie? I jedziesz teraz do pracy i słuchasz mnie. Nie? No pewne czynności da się połączyć, ale są takie, których się nie da. Mm. I tyle w tej antykruchości. Jak któraś z Was przeczytała książkę Taleba w międzyczasie, Czarny Łabędź, to możecie się podzielić. Jak macie jakieś swoje jeszcze refleksje dotyczące antykruchości, to ja też chętnie przyjmę, czy w komentarzach, czy gdziekolwiek napiszecie, czy do mnie na priv, czy, czy napiszecie w komentarzu, to też się bardzo uśmiecham, dlatego że tak jak powiedziałam, to jest moja lista, to nie jest zewnętrzna lista, to jest wynik moich obserwacji, moich doświadczeń i mojej codzienności pracy ze sobą i pracy z innymi. Takie rzeczy mi wyszły. I tyle na dzisiaj, moje drogie. Widzimy się od jutra w stoicyzmie. Mm. Ja nie mam jak zapraszać zupełnie do tej grupy, bo jest coś spaprane w tych mechanizmach, więc cały czas i każdego dnia uśmiecham się o zapraszanie tutaj osób, które uznacie, że może być to dla nich wartościowe. Ja będę ją oczywiście też zacznę publikować, o czym jest, to te, też podbija absolutnie zasięgi, o czym będzie każdego dnia. Na jutro zapowiem, o czym będzie, obiecuję. I postaram się też pilnować i tego, i tego rytmu. A tymczasem życzę Wam, żeby to był piękny dzień, braku obżarstwa, bo to zawsze, ja też tak widzę po sobie na przykład, ja jak jestem trochę głodna, to mam więcej energii niż jak jestem przejedzona. Kto też tak ma? Dla mnie to jest po prostu kosmos. I to też pokazuje, że my bardzo często przestaliśmy traktować jedzenie jako odżywianie, czyli coś, żeby przeżyć. Jedzenie niestety stało się przyjemnością, czyli takim narkotycznym rytuałem do, do tego, żeby na przykład poprawić sobie chwilowo samopoczucie, żeby podbić sobie poziom szczęścia, no bo to wywołuje różne, czyli te wyrzuty insulinowe. Mamy też podniesioną energię na chwilę, to, że później ona spada, to już jest inna kwestia. I to też jest jeden z takich elementów dyscypliny i ja na sto procent kiedyś zrobię też cykl o tym, albo przynajmniej jakieś nagrania o tym, jak pozbyłam się mm, sposobu na stres, czyli zajadanie, nie? No bo ja zajadam stres, a dlatego moja waga tak jest wahająca się. I, i kiedyś o tym zrobię nagranie, bo wiem, że to jest problem wielu osób, czyli jak pozbyć się takiego myślenia o jedzeniu, że jest przyjemnością, jak zacząć je traktować mimo tego wszystkiego, że tak woła, to zacząć je traktować jako cel do przeżycia, a nie cel życia, nie? Czyli jem po to, żeby żyć, a nie żyję po to, żeby jeść. Jak nie zatracić się w dietach i mimo wszystko utrzymać dobrą figurę, bo ja mam taki cel jeden też swój na najbliższy czas, że naprawdę się wylaszczę, nie? Tak na maksa.
Zrobię sobie taką figurę, bo to wiecie, jak dwudziestka ma fajną figurę, to to jest fajne, ale to nie imponuje aż tak. Ale jak czterdziestka ma taką hiperfigurę, ale taką zrobioną, taką widać, że włożyło się w to dużo pracy, no to to już jest element imponujący. I ja chcę zaimponować tym sobie przede wszystkim, a potem reszcie świata, nie? Czyli chcę sobie udowodnić, że, że jestem w stanie się aż tak zdyscyplinować, ale mimo wszystko zrobić to mądrze, a nie kosztem. Więc o tym też będzie w którymś momencie, natomiast na razie się tylko uczę, bo tak idę do celu, spadam. No i właśnie, tak to wygląda w moim, w moim, w moim świecie. Więc jak chcecie się czymś podzielić w komentarzu, to zapraszam. Brakuje mi waszych komentarzy bardzo. Mam nadzieję, że kiedyś do tego dojdziemy, że to będzie bardziej dialog, a nie monolog, bo ja nie widzę, widzę tylko Uli ten komentarz i, i nic. A jak nie, to oczywiście też szanuję. I tymczasem wspaniałego dnia. Do zobaczenia jutro o siódmej lub z odtworzenia, jak oglądasz to teraz z odtworzenia. A mój zespole widzimy się dzisiaj o godzinie dwudziestej. Uściski!